Cześć, witam was na moim kanale, jest Łukasz Hodowca. W dzisiejszym odcinku kontrolnie sobie dopuszczę szarą samiczkę do samca. Pomieszam karmę tutaj, bo mi się skończyła, jak widać. Tak, jestem zamknięty tutaj w garażu, bo strasznie wieje na dworze. Śnieg pada, wielkie płaty teraz. Mokro jest, zimno. Pierwsze myślałem, żeby wam nagrać osobny odcinek z mieszania karmy dla królików, ale to sensu to nie ma. Nakarmimy tu od razu króliki. No, marchewkę co dawałem, to tutaj coś zjadły po dwóch dniach, ta zjadła w jeden dzień, ale po dwóch dniach ta zjadła ze sklepu i mnie smakuje. Niestety, a kupiłem chyba z 10 marchewek i... Ale dostaną, tam zjadły. Widzę, że tu siano będę musiał uzupełnić. Tej też. W sobotę tu będę sprzątał. Ale to wam nie będę nagrywał, bo już był filmik z wyrzucenia obornika. Że to otwieram. Łapię samiczkę. No. Nie, uciekaj, nie gryź mnie. Ciekawe, czy znowu też będzie taka spokojna jak przy pierwszym miocie. Nic nie gryzła, nic nie atakowała. Kurde. Mnie chce ugryźć. Dobra, widzimy się po cięciu, ja ją złapię tylko i widzimy się. Dobra, już samiczkę złapałem. Idzie do samca. Kurde, nie mam czym wam tutaj świecić, mi się telefon rozładowywuje. Chyba jest kotna, bo tak. Jesteś kotna czy nie? Powiedz nam to. Czemu nie powiesz, czy jesteś kotna, czy nie? A ja tutaj się bawię tym tu. Jakby ktoś się pytał. Chyba jest kotna.
Dobra, wyciągam ją. Ale ona ciężka jest. O kurde. Ciekawe, ile będzie miała młodych. I ta na dole. Fajnie by było tak, żeby po 5 miały. Ja nie wiem, ile one miały. Tutaj drewno mam. Czekajcie chwilkę, że będzie lepiej. O, widać lepiej trochę. Tu worek z owsem. Inne worki. Tu jest jęczmień. O kurde, mi się worek ten duży przewrócił. O, dobra. O! Kurde mole. Dobra. Gdzie wam to pokażę? Tu budka jest zrobiona do papug. Do tych nimf tutaj. Tydzień temu ją zacząłem robić w sobotę. Nie skończyłem jej. Czasu mi brakło. Czasu mi brakło. Tu do tych. Do tych to będzie. Jeszcze do dużej woliery muszę ze dwie zrobić. Mam nadzieję, że mi się uda w sobotę. No. Tak to wygląda. W tygodniu nie mam czasu, bo mam dziennie lekcje. Lekcje mam te online. Do 15, potem jeszcze zadania mam pełno dziennie. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że budka wam się spodoba. Mam ją zamiar powiesić w sobotę, jak ją skończę. To będziecie mieli w niedzielę filmik z tego. Bo w sobotę jak powieszę, to już będzie późno. No. Dobra. Biorę to. Worek z jęczmieniem tutaj przymkniemy, żeby mi nie uciekły przypadkiem. Też chcę zacząć serię. Chcę zacząć serię na moim kanale z hodowlami widzów. Będzie polegać na tym, że kto będzie chciał pokazać swoją hodowlę, to napisze w komentarzach, się skontaktujemy w prywatnej wiadomości. Się skontaktujemy na prywatnej wiadomości, powysyła mi zdjęcia zwierzaków, obojętnie jakie ma, powysyła mi. No i będzie taki pokaz slajdów będzie z tego, film, zdjęcia będą w tym, nie zdjęcia, no pokaz slajdów ze zdjęć i tak, i muzyczka będzie do tego. Mam nadzieję, że fajny pomysł.
Zapraszam też, w piątek będzie, tak myślę, tak po około 20 godziny, tak do 22 live z okazji 80 subskrypcji. To prawda, teraz ktoś dał, suba dał, jest tylko, jest 90, 79, ale to tam, to raczej ktoś tam da, tu ktoś tam wbije. Też subskrybujcie kanał, bo 70% widzów moich nie subskrybuje go. Jakbyście wszyscy zostawili subskrypcję, no to by było tak już może ze 100 subskrypcji. Na 100 subskrypcji będzie Q&A zrobię. Mam nadzieję, że fajny pomysł. O, i czekajcie jeszcze. Kukurydza. Mam tu już kukurydzę i paszę. A, dobra. Tu jest owiec z tym. Tu będziemy mieszać. Aj, nie wiem, do czego to brać, bo to ja mam tutaj witamin od papug. Żeby coś im przypadkiem nie było. Tam ten kubek mam chyba w domu jest jeden. No. Muszę tutaj posprzątać, bo trochę mi tu się brudno, ale to w sobotę myślę, że zrobię. Nie ma tu nic. Dobra, wezmę tutaj to. Tutaj mam śrubki. A, jest czyste to jest w miarę. Czekajcie, ja to przetrze szmatką, widzimy się zaraz. Dobra, jednak mieszania karmy nie będzie, bo nie mam tutaj z czego. Ja to sobie sam potem pomieszam. Telefon mam już na wyczerpaniu, mam 4%, że zaraz mi się wyłączy. Także ja to sobie sam już pomieszam, bo to chyba nawet nikogo nie interesuje. Także zostawiajcie subskrypcję. Jak ktoś chce, żeby pokazał jego hodowlę, to piszcie w komentarzach. To się skontaktujemy i pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, komentarzu i do następnego odcinka i cześć.